Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Siostry i bracia w Chrystusie, tą drogą pragnę podać Wam jako parafianom, sympatykom naszej parafii ważne informacje dotyczące szczególnego czasu, który nas wszystkich dotyka, również nas jako wspólnoty wierzącej, nas jako wspólnoty parafii Matki Bożej Nieustającej Pomocy. Kiedy tak mówię do Was, jestem przy Panu Jezusie Frasobliwym, który się martwi i ja też martwię się o Wasze zdrowie i cały Kościół martwi się i chce pomóc Wam w tej trudnej sytuacji. Dlatego po pierwsze chcę uspokoić wszystkich, którzy boją się jutro przyjść do kościoła, którzy źle się czują pod względem fizycznym, psychicznym, którzy boją się o swoje małe czy dorastające dzieci. Jesteście bezpieczni, bo ksiądz biskup Henryk wydał specjalną dyspensę, która pozwala Wam uczestniczyć we mszy świętej transmitowanej przez telewizję publiczną, przez telewizję TVN, a także przez naszą parafialną, facebookową telewizję, do czego zachęcam o godzinie 10. Zwracam się także do tych, którzy są gotowi jutro przyjść na mszę świętą. Zapraszam Was. I chcę tutaj powiedzieć, że mamy pewien limit osób, które powinny być na mszy świętej. Chodzi o 50 osób na jednym miejscu. Mamy kościół, mamy kaplicę, ale jeszcze chcę zaprosić Was na dodatkowe msze święte o godzinie 7 i przed gorzkimi żalami o godzinie 16:30. Gdyby tak się zdarzyło, że będzie nas troszkę więcej, będą wystawione ławeczki przed kościołem, bo jutro jest ładna pogoda i będzie można dzięki nagłośnieniu spokojnie uczestniczyć we mszy świętej. Wreszcie zapraszam tych, którzy będą na mszy świętej, do możliwości przyjmowania Komunii Świętej na rękę. Ta możliwość istnieje już od dawna. Czasami mamy pewne obawy związane z tym sposobem, ale przy zachowaniu zasad higieny Jutro podczas każdej mszy świętej w kaplicy Bożego Miłosierdzia będzie można przyjmować Komunię Świętą na rękę, a tu w części głównej kościoła tradycyjnie do ust. Wreszcie zachęcam Was serdecznie, siostry i bracia, do modlitwy. Do modlitwy za chorych, do modlitwy za personel medyczny, za tych dwoje zarażonych, którzy są w naszym starachowickim szpitalu. Modlimy się już od tygodni w tych intencjach, ale od jutra intensyfikujemy tą modlitwę przez śpiew suplikacji, a także przez różaniec i adorację, która jest codziennie do godziny 20. Bardzo Was wszystkich proszę o modlitwę i o zachowanie spokoju. Życzę Wam i sobie, abyśmy w tej naszej pięknej, zbudowanej przez Was i przez Waszych bliskich świątyni mogli się spotkać już niebawem tak normalnie na każdej niedzielnej mszy świętej. Szczęść Boże, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.